Przede wszystkim spowiedź to nie będzie spa. I trzeba to od razu sobie założyć. A więc ja nie przychodzę do spowiedzi, aby się rozluźnić. Jak będzie sympatycznie, wyszedłem, wspaniale się czuję. W spowiedzi mówimy o takich rzeczach, które nam jest nieraz trudno mówić do lustra. Trudno nam powiedzieć sobie samemu, to zrobiłeś. A tu mamy nagle mówić wobec drugiego człowieka, mówimy Bogu, wierzymy w to, ale mówimy także drugiemu człowiekowi o różnych bardzo trudnych momentach, bardzo ciemnych momentach własnego życia. To nie będzie komfortowe. To nie będzie sympatyczne. I myślę, że nie ma co oczekiwać tego, że to będzie takie właśnie sympatyczne jakieś zjedzenie marcepana duchowego. Bynajmniej. I myślę, że nie tym też można mierzyć owocność sakramentu pokuty. Że wychodzę, tak się świetnie czuję, proszę, to była spowiedź. Nie, nie tym się mierzy owocność sakramentu pokuty. Owocność mierzy się tym, czy moje życie się zmieni, czy będzie bardziej ewangeliczne, czy będzie bliższe temu, co zarysował jako program życia w kazaniu na górze Jezus Chrystus.